Ojciec od zawsze powtarzał mi: ucz się, ucz, bo nauka to potęgi klucz. Tylko nie powiedział, który jest do czego. Dlatego zapisałem się na uniwersytet. To jedna z najważniejszych instytucji nowożytnego świata. Dzięki niej piśmienne jest aż 20% całego społeczeństwa. W mojej wiosce mówili, że za nowożytne nauki można trafić na stos. No i mieli rację. Studenci obowiązani są płacić czesne w workach z owsem lub żytem. Dzięki rozwojowi technologicznemu możliwe są także płatności mobilne. Naturalnie, jeśli posiada się furmankę oraz konia. Nauki jest sporo, ale daję radę. Moim ulubionym przedmiotem jest historia.
Dziś XVI wiek, hołd pruski.
Nie możemy czegoś bardziej współczesnego?
XVII wiek, potop szwedzki.
Polubiłbym też zielarstwo, gdyby tylko nie te łacińskie nazwy.
Ale proszę odpowiadać, miast lać wodę. Już.
Dzięki Erazmowi z Rotterdamu możemy pobierać nauki u cudzoziemców. Koledzy polecają.
Niderlandy, Imperium Osmańskie, Republikę Genui i Państwo Kościelne.
Tu kopiemy notatki. Będę już za 2 tygodnie. Znajomy Litwin mówił mi, że podczas sesji warto dużo kuć. No to do roboty. Hop, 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 hop. W pisaniu pracy dyplomowej najtrudniejsze jest znalezienie dobrego pióra. Taś, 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 taś. O kur... Taś, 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 taś. A po napisaniu pracy czas na obronę magistra. No to jedziemy. Nadeszła ta wiekopomna chwila, wręczenie dyplomów. Trzeba to jakoś uwiecznić.
Spokojnie, panowie, jeszcze tylko jakieś 12 godzin.
Z uniwersytetem możesz więcej.
Ale proszę się nie ruszać.